Cześć, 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 witam Was bardzo gorąco dzisiaj w totalnie nietypowej scenerii, bo jesteśmy na torze enduro Rząska. Tam za mną się dzieje. Jak widać, jeżdżą duże krosy, ale też te mniejsze, czyli tak zwane pitbike'i. Obok mnie Łukasz. Siema.
Cześć, witam wszystkich.
Nie, o, powiedz proszę, co się dzisiaj dzieje i na jakich szpejach jeździmy.
No dzisiaj się tutaj bawimy naprawdę grubo. Eee, Pitbike'i L M X, nowa marka. Eee, w Krakowie jako pierwsi jesteśmy sprzedawcami, e, tych sprzętów. No jest to coś nowego, ponieważ mają dużo lepsze wyposażenie niż standardowe pitbike'i. Mają przede wszystkim rozrusznik, co bardzo ułatwia jazdę dzieciakom, odpalanie. Praktycznie większość modeli ma regulac-, regulowane zawieszenia, antypoślizgowe siedzenia. No i przede wszystkim ten design, spójrzcie sami, że są bardzo ładne.
Robią robotę. No ja miałem okazję się przejechać i <laughs> powiem wam szczerze, że dzieje się, bo to nie jest tak jak trochę, znaczy inaczej, dużo, jest bardzo dużo elementów wspólnych i to jest fajne, że jak utkniesz w błocie, to bierzesz go, pach i już, i nie ma problemu.
Dokładnie.
Tak samo jak utkniesz na podjeździe, to też nie ma problemu, bo zeskakujesz z motocykla, jedynka, wypychasz go i bez problemu wychodzi.
Waga.
Poza tym jest bardzo prosty w prowadzeniu. Część leśna tutaj tak jest trochę z wertepami, więc ona za prosta nie jest, ale na tej części crossowej można wybawić się naprawdę super. Na tej części terenowej też się można wybawić super. Więc to jest mega teoretycznie łatwy sprzęt, ale dlaczego teoretycznie? Ponieważ idzie się na nim mega zmęczyć. I powiem wam szczerze, ja teraz ledwo trzymam tą kamerę, bo sobie sieknąłem kilka kółek, a łapy mnie tak pieką, że ja nie mogę. Bym powiedział, gdzie na takim małym pyrtku, a tu wbrew pozorom, w zależności od oczywiście, bo każdy ma inaczej, zobaczcie, są mniejsze, e,
Dokładnie. Zależy, zależy od modelu.
są większe, dziewięćdziesiątka tam akurat jest, tu jest sto czterdzieści, tutaj też ma, a tu mamy sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt, tam jest sto dwadzieścia pięć.
Okej, czyli jest ich dosyć dużo. O, tu przy, przyjeżdża następny, patrzcie.
Jest ich dosyć długo, a część jeździ po torze.
Więc ich jest naprawdę spo, sporo, ale też świetnie wyglądają. W każdym razie zmierzam do tego, jeżeli boicie się dużych motocykli albo chcecie mieć motocykl, który wrzucicie do bagażnika, do kombiaka i chcecie mieć szpeja, który fajnie jeździ i bardzo ładnie wygląda, no to to jest opcja dla was.
I w przystępnej cenie, prawda?
No właśnie, jak on wypada cenowo? Chociaż to...
E, tutaj w zależności od modelu, ale zaczynają się od pięciu i pół tysiąca do ośmiu i pół tysiąca.
Okej, czyli tak naprawdę jedna któraś tam dziesiąta z ceny normalnego, dużego motocykla.
Dokładnie, dokładnie.
A przyznam szczerze, nie mogę utrzymać kamery, więc sobie będę podmieniał rękę. Mało profi, ale pieką jak fix. Więc zabawa jest mega, mega, mega. No i zobaczcie, tutaj non-stop te szpeje śmigają. Non-stop, bez, bez zatrzymywania i tylko mają zmiany kierowców. Tu następny człowiek jedzie. Ale właśnie, powiedzieliśmy, że mają elektryczny rozrusznik, ale mają też kopkę. Czyli w razie czego, gdyby nam, nie wiem, a gdyby coś się wydarzyło, zawsze możemy tej kopki użyć.
W razie... Dokładnie. A, awaria akumulatora albo coś w każdej chwili odpali.
Dokładnie. Otóż to, no i mają też fajne hamulce. To mnie zdziwiło, że mają w standardzie wydajne pompy i nie trzeba cudować ani szaleć, tylko faktycznie jedna, jeden palec na sprzęgle, to też jest mega wygodne, że to sprzęgło chodzi lekko i czasem nie ma takiej ubojni jak w niektórych zestawach.
Tak.
Jezu, pieką mnie te ręce.
A jeszcze będziesz jeździł.
Nie, no właśnie nie, już się zwijam, bo rodzina mi się zwija, więc już dzisiaj nie pojeżdżę, ale wybawiłem się mega. Do której jesteście?
Do szesnastej jesteśmy.
Do szesnastej. To może jeszcze się zawinę i wrócę tu na raz, bo kurde, fajne. Naprawdę fajna. Enduro Rząska posiada kilka sekcji, więc naprawdę można się fajnie wyszaleć. A te szpeje są różne, bo są mniejsze dla takich siedmio-ośmiolatków. Są też dla osób starszych, takich jak my. Więc zobaczcie to siedzisko. Siedzisko jest naprawdę wysoko, bo tutaj macie mój krok. I, i ten szpej jest naprawdę na wysokości mojego kroku. I ogólnie to jest fajne wykonane. Nie śmierdzi Chinami, że nie wiem, leje się z tego. W detalach jest naprawdę bardzo ładny. Zwróćcie uwagę tutaj też na przykład. I tutaj. I damper. I zacisk hamulcowy, tarcza, nawet kolorowa piasta. Kurde, a regulacja dampera jest w standardzie?
Tak, dokładnie.
Ale jaja, patrzcie, to jest normalna regulacja. No i wszystko jest tak...
I tak samo z przodu.
A tu też jeszcze jest dodatkowo.
Tu jest y, napięcie wstępne sprężyny.
Ależ to, no, napięcie wstępne, tak. Ale bomba.
Chłodnica oleju.
Ale, no właśnie chłodnica, super. Czyli już taki, no taki wyższy poziom wśród jednośladów, które...
No generalnie wśród pitbike'ów one, one są one są dużo, dużo lepiej wyposażone.
Mhm. Super. A jak ty oceniasz takie pitbike'i w stosunku do dużych crossów?
Znaczy się, no przede wszystkim duży cross, no to jest też jak gdyby pod innych, no nie pod dzieci, nie pod zawodników, pod już riderów, którzy jakoś tam jeżdżą.
Mhm.
Więc te sprzęty na początek, jak ktoś zaczyna swoją przygodę z, z enduro, z jazdą ogólnie w terenie, no to chyba nie ma nic lepszego.
Super. I w Krakowie je można dostać u ciebie, czyli
Na ulicy Truszkowskiego pięćdziesiąt sześć. Zapraszamy do salonu.
jak wylatujecie na A cztery, to po lewej stronie.
Mamy dokładnie po lewej stronie.
Super. I Łukasz też przy okazji serwisuje jednoślady, moje też, także polecam tego pana, bo, bo wie co robi.
Zapraszamy.
No i fajnie, że będzie można u ciebie zobaczyć, przejechać się. Także myślę, że za jakiś czas się zamelduję. Ja miałem okazję przejechać się na tym jednośladzie. Zobaczcie, to była prawda, co prawda były to moje początki, więc szło mi <clears throat> tak przeciętnie, ale z drugiej strony powiem wam szczerze, jasne, no nie jestem mistrzem enduro, ale sprawia mi to frajdę i wydaje mi się, że to jest w tym wszystkim najważniejsze, żeby było to dla was przyjemne, dawało frajdę, dużo radości i przy okazji było takim sportem bardzo aktywnym dla ciała, gdzie można się zmęczyć, można się spocić i fantastycznie spędzić dzień z fantastycznymi ludźmi. Ja ci bardzo dziękuję.
Dzięki.
L S Moto, Łukasz Susul, gdzie cię można znaleźć w sieci?
E, do, na Facebooku L S Moto M R F Kraków.
Zapraszamy. Dzięki, cześć, hej.
Na razie, pozdrawiam.